Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na, <laughs> przepraszam, szczegóły prognozy pogody. No właśnie, ten poranek dzisiaj może być trudny dla niektórych. Możemy być senni, ospali, ciśnienie dosyć niskie, sporo chmur nad Polską i to uwaga, chmur deszczowych. A intensywne opady deszczu pojawiają się teraz w okolicy Opola, Katowic czy Warszawy. Ostrzegamy też przed pojawiającymi się mgłami, bo te mogą przeszkadzać kierowcom w tym momencie na krańcach północno-zachodnich. Wiatr jest słaby i umiarkowany na barometrach dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem hektopaskali. Wraz z upływem godzin chmury będą przesuwać się nad Polskę centralną i wschodnią i w większej części kraju będą nam się rozrywać, czyli jest szansa na poprawę pogody. Nie powinno padać na północnym zachodzie, poza tym no, dzisiaj te opady będą się pojawiać miejscami tam, gdzie zachmurzenie całkowite cały czas będzie padać, będzie nam towarzyszyć taka mrzawka, a tam, gdzie chmury będą się rozrywać, jest szansa na przerwę w opadach. Na termometrach dzisiaj w tym najcieplejszym momencie dnia od ośmiu do dwunastu stopni ciśnienie wzrośnie. Na barometrach zobaczymy tysiąc cztery hektopaskale po południu w Warszawie. Co w kolejnych dniach? Dużo dobrych informacji. Wtorek i środa z dosyć pogodną aurą. Nigdzie nie powinno padać. Na termometrach do trzynastu czternastu stopni, ale przede wszystkim dużo, dużo słońca. I kolejne dni też wcale nie będą odstawać od tych najbliższych. Czwartek, piątek, niemal bezchmurnie. Sobota przelotnie popada na Nizinie Szczecińskiej czy wzdłuż linii wybrzeża, ale w pozostałej części Polski dosłownie bezchmurnie i do czternastu stopni. Sprawdźmy jeszcze stan jakości powietrza. Dużo koloru zielonego, tylko jeszcze w Białymstoku czekamy na poprawę. Do zobaczenia.